Cześć, witam Was ponownie w mojej kuchni. Zbliżają się ostatki. A jak ostatki, to tłusty czwartek. A jak tłusty czwartek, to pączki. Zdradzę Wam mój sposób, żeby były bardzo puszyste, mięciutkie i bardzo dobrze wyrośnięte. A nadziewać je będę marmoladą. Marmolada różana, ale to, co się znajdzie w środku, zależy i tylko i wyłącznie od Was. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od przygotowania rozczynu. Mam tutaj drożdże, które musimy rozkruszyć w misce. I dodajemy łyżkę cukru. Następnie mam tutaj podgrzane mleko. Mleko ma temperaturę około trzydziestu stopni i dolewamy z dwie trzy łyżki. Musimy to wymieszać, żeby cukier i drożdże nam się połączyły z mlekiem. Teraz dodajemy mąkę. Mąki dodajemy dwie łyżki. Musimy to rozmieszać tak, żeby nie było grudek. I tak wymieszany rozczyn przykrywamy ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce na piętnaście minut. U mnie tutaj jest dwadzieścia trzy stopnie. Ja pomogę im troszkę, wstawię do nagrzanego piekarnika. Ustawiłem temperaturę trzydziestu stopni. Wtedy drożdże mi wyrosną. W niższej temperaturze oczywiście drożdże też by nam wyrosły, ale trwałoby to dłużej. W momencie, gdy drożdże nam pracują, zajmiemy się resztą. Mam tutaj żółtka. Żółtka przelewam do misy i będziemy je ubijać z cukrem oraz cukrem waniliowym. Dodajemy cukier, cukier waniliowy. Wszystkie składniki do dzisiejszego przepisu znajdziecie w opisie filmu na dole. Zamykamy i ubijamy.
Z chwilą, gdy jajka mamy ubite na puszystą masę, zmieniamy mieszadło. Jajka wyglądają tak. Wkładamy mieszadło do ciasta i będziemy dodawać mleko, masło, mąkę i szczyptę soli. I tak jak mówiłem, mąka, masło, mleko, szczypta soli oraz dwie łyżki spirytusu. No i ostatnim składnikiem, który musimy dodać do naszej misy, do naszego ciasta, jest rozczyn. Widzimy, jak tutaj ciasto nam się przykleiło. Rozczyn pięknie nam wyrósł, tak więc przekładamy go tutaj do misy. I dalej robot nam niech wyrabia ciasto. Niestety robot nie zrobi za nas całej pracy, jeżeli chodzi o ciasto drożdżowe, dlatego resztę musimy wyrobić rączkami. Tutaj mamy ciasto, które bardzo mocno się jeszcze klei. Widać, jak na haku przyczepiło się. Tutaj na spodzie misy tak samo. Jest bardzo klejące, ale spokojnie. Z chwilą, gdy będziemy je dłużej wyrabiać, ono już się tak nie będzie kleiło. Absolutnie nie dodajemy tutaj żadnej mąki. Musimy po prostu wtłaczać powietrze w te ciasto. No niestety, dobre pączki wymagają trochę więcej pracy od nas, ale warto. Ciasto ugniatamy do momentu, gdy nie będzie nam się kleiło do rąk.
Jak możemy zauważyć, ciasto już w ogóle się nie klei nam do rąk. To bardzo dobry znak. Drugim takim dobrym znakiem jest sprężystość. Jak widzimy, że ciasto wraca na swoje miejsce, to znaczy, że jest bardzo dobrze wyrobione. Przekładamy do większej miski, ponieważ ono zwiększy podwójnie objętość. Przykrywamy i tak jak poprzednio wstawiam do piekarnika, bo tu mam dwadzieścia trzy stopnie, ono by dłużej rosło, a tak będzie rosło przez godzinę. No i słuchajcie, ciasto nam podwoiło naszą objętość. Zobaczcie, jak ładnie wyrosło. Teraz musimy je przełożyć na stolnicę. I jeszcze raz będziemy je wyrabiać. Te wyrabianie ma na celu odpowietrzenie naszego ciasta, tak zwane odgazowanie. Nawet słychać, nie wiem czy słyszycie, jak te pęcherzyki powietrza uciekają z tego ciasta. Teraz ciasto będę rolował w taki rulon, a następnie dzielę na piętnaście równych części. I z każdej części robimy kuleczkę, a następnie ją delikatnie spłaszczamy i odkładamy. Jak widzicie, stolnicy w ogóle nie podsypałem mąką. Nie chcę, żeby później mi się w garnku paliła, tak więc absolutnie żadnej mąki. Tak przygotowane kulki przykrywamy na dwadzieścia minut. Niech one sobie teraz leżą, a my w tym czasie możemy sobie rozgrzać olej. Olej rozgrzewamy do temperatury stu siedemdziesięciu pięciu stopni. Oleju wlewamy sporo. Ja na taki garnek pięciolitrowy wlewam go dwa i pół litra. Nie możemy dopuścić do tego, żeby nam pączki utonęły i dotykały dna, żeby się przypalały.
Ciasto mi już ładnie wyrosło. Temperatura oleju jest idealna, tak więc smażymy. Górną częścią kładziemy na olej. Wkładamy do garka nie więcej niż trzy cztery sztuki. Następnie przykrywamy i smażymy około jednej minuty z każdej strony. Po jednej minucie odkrywamy przykrywkę i przekręcamy na drugą stronę. Już nie musimy przykrywać, widać jak pączki nam pięknie rosną i czekamy kolejną minutę. Już możemy je wyciągać, minęła kolejna minuta. Wykładamy na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym i smażymy kolejną porcję. I tak samo jak wcześniej, przykrywamy, jedna minutka i przekręcamy na drugą stronę. Wszystkie pączki mam już gotowe. Garnek sobie mogę odstawić, wyłączyć gaz. I co zrobić, żeby pączki były smaczne? Oczywiście nadzienie. Jakie nadzienie? Czekoladowe, tofi, bita śmietana. To już zależy tylko i wyłącznie od Was. U mnie najpopularniejsza jest marmolada. Marmoladę nabieram do takiej strzykawki. Możemy zaopatrzyć się strzykawką w każdej aptece lub robić to rękawem. Bierzemy pączka jeszcze ciepłego i wypełniamy marmoladą. Lubię dużo marmolady, dlatego u mnie pączki są bardzo konkretnie nadziane. Pączki mam już nadziane. Co mogę dalej zrobić, żeby były jeszcze smaczniejsze? Mogę poczekać, aż wystygną, posypać je cukrem pudrem, albo mogę zrobić lukier. Mam tutaj cukier puder oraz jedną cytrynę.
którą przekroję sobie na pół i wydobędę z niej sok. I ten sok przelewam tutaj do tego cukru pudru i mieszam. Lukier mam już gotowy. Teraz będę go nakładał na pączki. Mogę użyć w tym celu takiego pędzla lub po prostu maczać pączka i kłaść, a lukier sobie zaschnie. Moje pączki mam już gotowe. Chciałbym zobaczyć, jak wyglądają w środku. A wyglądają tak, że mamy tutaj bardzo dużo marmolady. Oczywiście tak jak chciałem. Tak jak sądziłem, wyszły przepyszne. Jeżeli nie wierzycie, zróbcie pączki z mojego przepisu. Napiszcie później komentarz, jak Wam wyszły. Jeżeli się podobało, zasubskrybujcie mój kanał. A ja się dzisiaj z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.